Jaka jest w tym momencie sytuacja w Kłodzku? Czy jest coś zagrożone, jakieś ulice, czy mieszkańcy mają się czego obawiać?
Na chwilę obecną sytuacja jest bardzo niekorzystna. Na ten moment mamy 390 cm na rzece, gdzie przypomnę, stan ostrzegawczy to jest 160, ten maksymalny, który był notowany, to jest 655. W tej chwili ulice podtopione to ulica Skośna, ulica Chełmińskiego, na której przed momentem byłem. No i oczywiście tutaj, gdzie znajdujemy się, ulica Słowackiego Promenada. Na chwilę obecną trwa dystrybucja worków z piaskiem w tych zagrożonych miejscach, ale z informacji z meteorologicznych mamy dane, że jeszcze prawdopodobnie przybędzie około 1,5 metra wody wysokości na Nisie Kłodzkiej, co będzie skutkowało podjęciem przeze mnie decyzji ewakuacją ulicy przynajmniej Skośnej, ale na bieżąco będziemy ten temat monitorować. Centrum wydawania i dystrybucji worków znajduje się na twierdzy Kłodzko od strony